W środowe popołudnie przynajmniej kilkanaście budynków w Lesznie pozbawione było ogrzewania. Wszystko przez awarię sieci ciepłowniczej, do jakiej doszło na węźle zlokalizowanym na parkingu przed marketem przy ulicy Mickiewicza. Leszno będzie miało swój ogród deszczowy. Powstanie przy ulicy 17 stycznia naprzeciwko Alei Gwiazd Żużla, w miejscu, gdzie od 2 lat znajduje się niecka, do której spływa nadmiar wody deszczowej. Miejski Zakład Komunikacji w Lesznie przyjmuje zgłoszenia od seniorów, którzy chcą skorzystać z dowozu do punktu szczepień. Szczepionka na COVID-19 wzbudza wiele emocji. Pojawia się też dużo nieprawdziwych informacji na jej temat. Ministerstwo Zdrowia przygotowało odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania, a jednocześnie wypowiedziało wojnę autorom fake newsów. Jak podaje TVN24, poseł Wiesław Szczepański zakażony jest koronawirusem, a wraz z nim inni posłowie Lewicy: Tomasz Trela, Marcin Kulasek, posłanka Anna Maria Żukowska i wicemarszałek Sejmu Włodzimierz Czarzasty. Twórcy, artyści, technicy wspomagający kulturę, architekci i osoby, które świadczą usługi na rzecz muzeów, mają w ramach tarczy 6.0 prawo do jednorazowego dodatkowego świadczenia postojowego.